Spoko.
I lecimy D B D w H D.
Dokładnie tak. E, tylko zmienię sobie tytuł.
Zmieniaj sobie tytuł. Człowieku. Dobra. No i robimy człowieku, człowieku robimy pogrom w D B D dzisiaj.
Tak jest.
Dobra. Jest taka podprogowa reklama K F C. Para pa pa.
No.
Czy Maka to było, już nie pamiętam. Gdzie była ta melodia? Para pa pa pa.
Mm, chyba K F C.
Chyba K F C. Mi się wydaje, że K F C.
Chociaż nie. Nie wiem. Nie, właśnie Maka.
Mówisz?
Chyba tak mi się... Kurwa, już nie wiem, no.
No też nie. No, no fast fooda po prostu, no jakby. To nie jest ważne, którego.
Tak, dobra, odpalam się od razu.
Jasne, bratku.
Tylko tak muszę zmienić sobie komendę, co dzisiaj gram.
Grę. Grę.
Okej, więc tak.
Grasz w grę dzisiaj.
Dzisiaj gram w grę, tak jest. D B D, potem dwudziesta, idę sobie na Call of Dragons. Potem dwudziesta trzydzieści będzie Office. Dalej. Czekaj, teraz muszę to wejść. Pa, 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 pa.
Dobra.
Muszę sobie skopiować dalej.
Yy, Bartek.
No.
Ty nie masz namiotu, co nie?
No nie, no co ty.
No dobra. <laughs> Niech ci będzie, człowieku. Dobra. <clears throat>
Dobra. Odpalam już D B D. D B D w H D.
No oczywiście. I to nawet Full H D, a nie jakieś tam mierne siedemset dwadzieścia p. <laughs>
Tak, dokładnie, dokładnie.
Mm. O, jest, wyskakuje reklama tej nowej gierki, jak się wchodzi do D B D.
Tak?
No, teraz mi wyskoczyła. Stworzysz lobby, więc ja sobie poczekam, byczku.
Dobrze.
Dobrze, panie Bobrzy.
A ależ sobie poczekaj. Włącza mi się gra.
Ah, ale dzisiaj mam fajny dzionek, stary. Od początku tego dzionka zajebiście było, aż do końca tego dzionka prawie, bo już się powoli kończy.
No, a będę musiał sobie jeszcze kawusię jakąś machnąć.
O kurde, o tej godzinie, człowieku.
Coś nie jest.
dziewiętnasta godzina wcześniej, co ty mówisz?
No a co?
Gościu. No dobra, jak streamerzy wstają o czternastej, to się nie dziwię, że dziewiętnasta to jest wcześniej jeszcze.
Dobra, dobra.
Ty śniadanko przed chwilą jadłeś chyba. <laughs>
O nie, złą wszedłem w kategorię. Dobra, zabójca. Taki nieprzyzwyczajony jestem.
No się nie dziwię, byczku.
Zaproszonec.
Dobra, akceptuję, Bartek. Akcept, akcept, akcept.
A, nie słychać połowy, co mówię, jak jestem oddalony. Ajajaj. Najgorzej, dobra. Teraz już powinno być trochę lepiej.
Yy, wr...
Yy, sorki, sorki.
Wiesz co, ja sobie tylko... Nie, no nie będę. No, no, no tym grasz? Huntreską?
A. Tam się najlepiej gra huntreską.
Dobra. Jasne, jasne, jasne. Zobaczymy, jak z szukaniem meczu dzisiaj będzie.
Puszczę muzyczkę, a w tym czasie idę sobie machnąć kawusie rzeczywiście.
Jasne, ja będę zabawiać twoich widzów.
Dobrze.
Dobrze. To idź już.
Cichujsza.
<laughs> Nie, bo to tak.
Co mnie wygania z własnego streama, co?
<laughs>
O, o, o.
O. A więc tak. Poszedł? Poszedł, dobra. Cześć widzowie. Gabor się nazywam. Jesteście na kanale A B. Zapraszam cieplutko do subskrybowania tego kanału, bo pieniądz, pieniądz jest ważny w życiu. I jakby, o, patrzcie, zasubskrybowanie A B'ego jest bardzo dobrą opcją, ponieważ A B płaci podatki. I jeżeli go zasubskrybujecie, to on później musi zapłacić z tego podatek, czyli tak naprawdę pieniądze do was wrócą, bo później te, te pieniądze z podatku pójdą w państwo, a z państwo na przykład wybuduje wam drogę przy domu. Widzicie? Patrzcie, jak przemyślałem, więc to jest argument. Subskrybujcie A B'ego, bo wam wybudują drogę przy domu. Widzicie? Dlatego warto właśnie subskrybować tego człowieka, będziecie mieli więcej dróg.
Tak działają właśnie podatki. Wcale ten pieniądz nie zniknie w kieszeni któregoś z naszych pięknych i kochanych polityków. Yy, ale jak nie macie pieniędzy, to możecie zagrać w Call of Dragons. To, to tak za friko chyba możecie zagrać. Tak, nie wiem, nie, nie, na pewno za friko. Yy, to możecie za friko wspomóc użytkownika Ejbiak, który robi se kawę. Ja się w sumie nie dziwię, że on se robi kawę. Nieironicznie, nie wiem, bym mógł pójść na bieżnię na osiem minut, w międzyczasie bym mógł gierkę <laughs> znalazł akurat, jak mam być szczery. Um. Ja powiem wam ciekawostkę. Ja się dzisiaj widziałem z A B, ponieważ A B dzisiaj widzieliśmy się. Yy, I, i, powiem wam szczerze, ten, ten facet, ten facet z krótką brodą wygląda jak jakiś kurde młodzieniaszek. Ten człowiek jest rocznik zero jeden, ma dwadzieścia trzy lata, jeżeli dobrze liczę i dobrze pamiętam.
Co ty tam gadasz w ogóle?
<laughs>
<laughs> Eee.
Człowieku! Ty nawet...
Słyszę całą litanię, kurwa, że coś nap- napierdzielać.
<laughs> A ty, poczekaj, ty mnie słyszałeś cały czas?
Tak!
<laughs> Okej.
Przecież ja mam słuchawki bezprzewodowe.
No tak, tak, ja zawsze...
Czekam, aż mi się kawusia, e, raczej woda zagotuje na kawusie.
No, no to dobrze, że słyszałeś.
Jakby co, mecze killerem dziesięć minut szuka, wiem.
<laughs> Wiemy, wiemy, wiemy.
Wiemy, graliśmy.
Fakty, fakty.
Nie polecamy.
No, czeka się dosyć długo. Niestety, niestety, stety, niestety.
O, niestety raczej bardziej bym powiedział.
No, nie, nie, niestety, Bartek, niestety. No ale cóż. Czasami, ta, czasami tak być musi.
Prawdę mówi? No nie wątpię, że prawdę mówi.
No stary, ale ja taki cykl logiczny tutaj zaproponowałem.
<laughs> Wiem, wiem.
Stary, no jakby, kurde, no.
Słyszałem o drogach, no.
No stary, no jakby. Ja siebie tak nie reklamuję jak ciebie. <laughs>
Jedyna, jedyna droga, jaką... <laughs> Nie no, to chujowo coś.
Ja, ja już, ale ja mogę przejąć ten żarcik.
Aż... Nie no, bo... <laughs>
<laughs>
Jedyna, jedyna... Nie, dobra, nie, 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 nie chcę tego mówić, to jest za głupie.
Ale ja, ja powiem za ciebie, Bartek. Ja na przykład bardzo chętnie y, mnie, mnie by przekonał ten argument związany z drogami, ale to głównie dlatego, że zasubskrybowałbym A B tylko po to, żeby odnaleźć drogę do jego serca. <laughs>
Nie, nie, ja chciałem inaczej nawiązać, ale spoko.
A ja myślałem, że drogę, drogę do serca właśnie, bo tak pasowało. <laughs>
Nie, nie. <laughs> <laughs> Jedyna droga, jaką przejdę, to do łóżka twojej starej. Co jest w ogóle? <laughs> Co?
Dobre. Dobre.
O, A G H kurde wymyśliła, no.
Dobra, dobra kontra, dobra.
Dobra, to idę <laughs> zalać.
No i tam. No i co, widzowie? Ładna dzisiaj pogoda była we Wrocławiu. Słonko świeciło. Na początku rano było trochę wietrznie, ale później, później już wyszło słońce, wiatr trochę zluzował i naprawdę bardzo ładnie we Wrocławiu było. Yy, Nie wiem jak inne miasta. Ponoć w Warszawie jakieś opóźnienia gigantyczne pociągowe były, tak słyszałem, takie plotki do mnie doszły. Yy, Ale ochłodziło się ogólnie, nie wiem, z dwadzieścia cztery stopnie dzisiaj było maks, może jak słonko wyszło, było trochę cieplej. Teraz we Wrocławiu jest dwadzieścia teraz. Ogólnie chłodniej się przedstawiało kolejne dni, dopiero w środę ma się ocieplić troszeczkę. Mm. Ja nam już szuka tego meczu, bo nie wiem, czy mam już wyzywać Behavior na K I H.
Eee, z osiem minut.
No to jeszcze, jeszcze norma.
Białym pada cały dzień. Sad. O, to rzeczywiście sad.
sześć minut nam szuka meczu.
Oj.
Dobra.
Sobie dzisiaj pierdzielnąłem całą, cały, mm, całą patelnię, e, chili con carne.
No, opowiadałeś właśnie, że planujesz sobie wykonać takową potrawę.
No. Tak, sobie machnąłem, kurde, cała patelnia.
Siema, Aaron. No już to się byku.
Zajebiste, tyle jedzenia. O, mam prawie na cały dzień.
Zarąbiście.
Tylko rano sobie zjadłem jakiegoś gotowca po prostu, żeby... Bo rano akurat mnie złapało tak, kurde, jak wstałem po dziesiątej, taki głód mnie złapał.
A ja ci powiem, że ja... Mnie nie. Ja sobie o trzynastej dopiero coś zjadłem. Zjadłem sobie na śniadanie panini z żabki. Stary, panini z pieczarkami z żabki ma kurwa sześćset kalorii.
Dobra.
Kumasz?
Tak? No, no to, no one mają w chuj kalorii, bo głównie przez ten...
No. Na, na trzysta na sto.
E, głównie przez e, ten sos.
No. No to fakt, to fakt.
No i głównie tłuszcz jakby, e, bo to z czym, z czym to panini jest?
Yy, pieczarki, pieczarkowe.
A, pieczarkowe. No to wszystko na tłuszczu jest robione.
Mm. Fakty, fakty.
Sądzisz o nowej skinach w Strzelinie? Nie wiem, nie widziałem. Mogę zobaczyć.
Właśnie, mam jakiegoś questa włączonego? O nie, nie mam questa.
O, ciekawy furas.
No nie mam questa.
<laughs>
O, w ogóle jest ten, specjalny ten, tom związany z dwa na osiem.
Kurde, nie no, powiem, że ładne skinki zrobili. No jest specjalna szczelina, tak.
Dobra. <clears throat>
Fajnie, że wypełnili, tak, bo chyba nie zawsze było wypełnione, tak, że nawet darmowa wersja y, ma sporo skinów.
Kwestia tego, kwestia yy, eventu.
O kurde, ale skin do... Y, pla- a nie, to jest do Spiritki, o kurde. Ale bo też jest skin do Spiritki.
W ogóle, Bartek, śledzisz newsy związane z Marvelem może?
E, z Marvelem nie, co ty.
Yy, Okej.
Dzień po roku w Polsce ten surf? No trochę tak. A co? Co tam chciałeś nawiązać?
A nie, bo chcia, chciałem, chciałem poinformować cię, jakbyś śledził mniej lub bardziej o tym, że Robert Downey junior wraca do M C U. Co ciekawe, to jest aktor, który ogrywał Ironmana.
Okej.
Co ciekawe, nie wraca jako Iron Man, tylko obsadzili go w roli y, doktora Dooma. Ciekawostka. Chłop ma kurwa sześćdziesiąt lat.
Okej.
Chyba już na karku? I dostaje jeszcze kurwa rolę nową, co nie? Całkowicie.
Okay. Jak dobrą pamięć musi mieć, no.
Mówisz?
No kurde, no żeby zapamiętać cały tekst.
No to faktycznie musi być to
No jeszcze dobrze zagrać.
pięćdziesiąt dziewięć lat ma gość.
No ale no jak tyle lat to robi, no to to już jest takie dla niego naturalne.
Dobrze, Aaron, bardzo dobrze. A to jakiś fejor z tym W T C raczej. Raczej nie uderzył, raczej nie uderzył. Albo dziwne jakby był, jakby uderzył.
Kiedyś w końcu znajdzie. Kurde belka. Zawsze problem z tym szukaniem.
No niestety, ale znajdzie Bartek w końcu. O, jeszcze ten. Gadaliśmy o tym, o ostatnim, znaczy o ostatnim w cudzysłowie. Jak żeśmy mówili, że taką ostatnią sztukę zagra w sierpniu, kuracja będzie do października. Gadaliśmy o tym, co nie?
Aha.
Ja myślałem, że on ostatni festiwal gra w Jastarni na początku sierpnia, a jeszcze gra w Olsztynie.
No.
piętnastego, szesnastego, siedemnastego sierpnia.
Okej.
Więc jestem ciekaw, czy, czy będzie faktycznie ostatnia sztuka w sierpniu i kuracja do października. <laughs>
<laughs> Myślisz, że musi tak jak w piosence?
No musi, no nie, nie mógłby nas oszukać!
No.
<laughs> Jak to tak, człowieku?
Nigdy by tego przecież nie zrobił.
No, no tako Hemingway nigdy by czegoś takiego nie zrobił.
Proste.
No.
Kurde belka. To czekanie jest najgorsze.
No, ale wiesz... Do...
A to mogę zrobić to, co wtedy robiłem, to D B D... D B D dla...
D B D dla?
No, żeby to dla widzów mogę zrobić, czekaj. Przechwycę wam widzowie.
Możecie zgadywać, widzowie, co to za perk. To jest perk killera. Robię trochę mniejsze. Możecie, widzowie, zgadywać, może ktoś zgadnie. Nie znam perków, ale niektórzy D B D-owcy mogą znać.
No właśnie.
O to chodzi.
Ludzie, ludzie są różni, człowieku.
To nie jest jakieś oppression? Nie, to jest inaczej. O.
O proszę, w Kauflandzie są te. Ty masz saturator soda streamu w domu?
Nie.
A, bo do Kauflandu wjechały kurde syropy.
Okej.
Zarąbiście. Jest w ogóle koncentrat Energola, tylko nie wiem jaki on ma, jaką ma kofeinkę.
No, no właśnie, trzeba by było zobaczyć.
Mm. Może tu będzie na odwrocie, będzie druga strona? Chyba będzie.
Ja nie mam pojęcia, co to za perk. Mhm. Pierwszy raz go widzę. Uraza. Ale jak, jak ona była po angielsku? Jak jest uraza po angielsku?
Uraza? Yy, Jezu, nie wiem, offensive words? <laughs>
<laughs>
Nie wiem, człowieku. Skąd ja mam wiedzieć, kurwa?
Eee.
Offensive words.
Hmm. No nie wiem, jak jest uraza po angielsku, ale to chyba nie.
zero zero przecinek osiemnaście
Hmm. Jak wpiszę Spirit, to mi wyskoczy? Nie, Spirit Fury jest tylko.
czterysta czterdzieści razy zero przecinek osiemnaście.
Nie, to tak się nie nazywa. O, znalazło!
Jej!
Dobra, to potem wymyślimy, widzowie.
Ready, Bartek, dawaj ready!
Tak, we are ready, lecimy, kurde ten.
Siema Weser, siema Tymek. No stary no. Rura, rura, rura.
Ja w następnej też bym zagrał jakimś innym killerem.
Ale to ja mogę Huntreskę przejąć bardzo chętnie, Bartek.
Dobra. Możemy się tak dogadać.
W ogóle widziałem się dzisiaj z moim ojcem i on pojechał autem do domu i jak dojechał do domu, to do mnie napisał: jestem w domu.
Mhm.
Ja mu odpisuję: jasne tatuś, a on do mnie: jasne pełne. <laughs>
<laughs>
Więc no cóż, no, posłużył się językiem faktów.
Ta.
Mm.
Mm, dobra. Trzeba się, wiesz, skupić. Kurwa ten.
Dobrze.
No, zbazowany tata.
Rancor. Okej. O, rzeczywiście. <laughs> Ale to było obrócone w ogóle. Dobra, lecimy.
Już załadowało cię?
No nie, no ale już jest full.
No, myślałem, że ten, że... O, dobra.
Nie, no nie mam szybciej.
Niespokojny oddział. Ja też jestem niespokojny.
Oj. Tyle czasu miałem, a kurde, nie dodałem wszystkich paneli na Twitcha. Zapomniałem dodać. Kurde, co ja kliknąłem? Eee... Dobra. Już. Można ich zabijać. Masz już tam kogoś?
Ta, ale zmisowałem jak frajer największy.
Okej.
No.
Aha. Niemiło.
Dobra, chuj ci w dupę, gościu.
Aj, myślałem, że się nie schowa tak.
Dobra, bomba na banie i kończymy balet.
Hmm. O wy kurde, co wy tutaj kręcicie? Aj, aj.
No kręcą, kręcą, myślą, że się wykręcą.
A nie, wy, nie wyjdzie im to wykręcanie.
Myślisz?
Kurde belka, no. Jebane przeszkody.
Powiem ci, że ja nie czuję dzisiaj weny pod względem jakby umiejętności grania w Dead by Daylight.
Okej. To nie mówisz, że przekurwimy.
W kontekście... No, na pewno jest taka opcja. A tu ktoś ranny biega.
No.
Czemu tu ktoś ranny biega? O Jezu, ja jakieś losowe przyciski klikam, Bartek.
Ajajaj. No to przestań.
Chciałbym, I wish. Dobra, dostała w mordę, na szczęście. Cyk.
Kurde, że to nie przeszło.
Idę tam ci wspomóc cię. Masz tam kogoś?
Rose, hejka. Eee, no mam, mam, mam.
A, no ja też idę, idę wspomóc.
Dawaj z drugiej.
No ja ugonię jak coś.
Dobra, dobra. Możesz jej wykurwić.
Taki jest plan, Bartku.
Oj, chyba za wysoko. Mam wrażenie leciutkie.
Oni mają ten limit przeskakiwania, kurde?
Mm, pewnie mają.
No a! Przepraszam za krzyk, wkurwiłem się. O, chuj ci w cyce laska.
Mm.
Nara fujara.
Jak się chowa.
Dobra, tu jest wyzerowany genik. Tam widzę, masz towarzyszkę.
Ta, ta, akurat, dawaj, biegnij, biegnij.
Idę, idę wspomóc. No jestem, jestem.
Ideolo. Jebnij ją.
Jebna. Dostała w mordę.
Kurde, żem na to z...
No, chciałeś double hita.
No, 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 no. Hmm.
Dobra, tu jest trójka stara.